Siemaneczko, mordy. Coś trzeba ruszyć, kurwa, na kanale, bo jest ostatnio lipa. Także dzisiaj, kurwa, ziomki, tak jak ja sos kozacki zrobiłem, kurwa, ryje. Tak będzie dzisiaj, kurwa, robiony. Problem, odwieczny polski problem, kurwa, zrobić jajka na miętko, kurwa, po staropolsku. Ja posłużę się biologicznymi na dzień dzisiejszy, zaraz wam pokażę, kurwa, mordy. Przepis, dzięki któremu zawsze opierdolisz kozackie jajka na miękko. Nie będą jakieś zbyt miękkie, kurwa, zbyt twarde. Będą po prostu, kurwa, idealne. I nie jakieś, kurwa, amatorki, że jak się woda gotuje, że teraz niby miałbym wrzucić i od momentu, jak będzie się gotować, to 3 minuty. Kurwa, absurd. Takie rzeczy słyszę, to kurwa. Ziomki, tu już jest, kurwa, woda nalana. Ładnie nam, kurwa, tutaj na gaziku leci, na maksymalną. To musi się szybko zagotować, kurwa, nie będziemy tej potrawy robić, kurwa, 3 godziny, nie? Dajemy soli troszku, mordziatę. Żeby to nie popękało. Jajka najlepiej nawet wcześniej już sobie wyjąć, kurwa, mordy. Ale ja postaram wam się wszystko tu, kurwa, wytłumaczyć. No i co, tu mamy jajka biologiczne, nie? Tak zwane zero z przodu, że niby te kurki sobie gdzieś tam, kurwa, chodziły. Nie siedziały w klatce, kurwa. I teraz nie można sobie wziąć takiego jajka, wrzucić, kurwa. Najpierw musimy wyselekcjonować, kurwa, mordy. Odpowiedni musi być kształt, kurwa. To się nada. Dlaczego? No bo, kurwa, tu jest jakby góra, nie? Tu będziemy je, jak to się mówi, bić. Jak będziemy już wpierdalać, nie? Lecimy dalej. No to już takie troszeczkę kulkowe jest. Musi być właśnie mordy. No to będzie chyba też dobre, bo tu widzę wyboru za dużego nie mamy dzisiaj. To nie, to jakieś kurwa zbyt małe. I musimy pamiętać, żeby wszystkie były mniej więcej tej samej wielkości, nie? To też trochę taka kulka, nie? Kurwa, mordy. Zaraz nie będzie z czego wybierać. Daj to. No i musimy patrzeć, żeby nie było nigdzie jakichś pęknięć, takich pierdół, bo to nam od razu, kurwa, pęknie, nie? Kurwa, zobaczcie jakie jajka, kurwa. Przyjebane. Też, kurwa, kulka, co? Damy to, że niby tu będzie góra, nie? Mordy. To pokaż jeszcze to, kurwa, ryju. Daj to, bo to, kurwa, większe. Także mamy te 4 jajka, kurwa, mordy. Czekamy teraz, aż się woda zagotuje i przejdziemy do dalszych, kurwa, czynności, ją. W międzyczasie, mordy, wiadomo. Czekając, aż się woda zagotuje, chociaż już się zaczyna gotować. Bułeczkę, podstawkę. Tak, żeby to już wyjąć później to i od razu, kurwa, żreć, nie? Zaraz zobaczycie, kurwa, mordziaci. Sekret będzie. Najważniejsza czynność, kurwa, dlatego tu się zaraz skupcie, mordziate. Dobra, mordziaci. Woda się już ładnie gotuje. Teraz co robimy, kurwa? Zmniejszamy gaz maksymalnie. Żeby tak to nie napierdalało, nie?
Ustawiamy sobie już, kurwa, na 7 minut, kurwa, mordy. 7 minut ma być, nie? Spróbuję jedną ręką, kurwa. Bierzemy takie jajko, kurwa, ryju. I wpierdalamy je delikatnie tu po ściance. Tak, żeby nam nie jebło, nie? Raz. Kurwa, ryju. Dwa. No ja już w tym momencie, kurwa, ja pierdolę, ten Huawei to takie gówno jest. Odpierdalam tu już czas, kurwa, na 7 minut, nie? Dobra, niech sobie to leci zawsze w połowie, nie? Ta procedura trochę została, kurwa, zachwiana, mordy. Następne. I dawaj jeszcze, kurwa, jedno. Kurwa, jedną ręką, ryju. Ja pierdolę. Po ściance, tu ma akurat takie fajne ścianki. Zajebiście, żadne nie pękło, ryje. Najważniejsza teraz czynność, nie? Zwiększamy, kurwa, gaz. O co chodzi, kurwa, mordy? Musimy tak ustawić gaz. Kurwa, ryje. Tak ustawić gaz, musicie to wyczuć, nie? Żeby w piątej, szóstej minucie, 5,5, delikatnie zaczęła woda już wrzeć, nie? To jest, kurwa, najważniejsze. Niech one tam minutę, półtora, niech sobie będą w takiej delikatnie się gotującej wodzie. Jeżeli ta procedura zostanie zachowana, to możecie być pewni, że jajka będą na kozaku miękkie, kurwa, zaraz zobaczycie. Musicie dostosować co do objętości, kurwa, wody w danym naczyniu, co do ilości też jajek wrzuconych, ja w tym wypadku 4. Także raczej już mam to rozkminione, nie? I gaz musi być, kurwa, mordy. Taki, kurwa, średni, no. To jest właśnie kwestią, kurwa, doświadczenia w tym wypadku, nie? Kwestią doświadczenia i kwestią, kurwa, umiejętności, no kurwa, nazwijmy to po imieniu. Umiejętności, kurwa. Dobra, czekamy, pokażę wam, jak już będzie się gotować. Tudzież, jeżeli się nie gotuje przy tam, kurwa, do 6 minuty, wtedy ładnie zwiększacie gaz, kurwa, żeby zaczęło to jeszcze przez tą minutę przed końcem, kurwa, czasu, żeby one zaczęły już wrzeć. Dobra, lecim, kurwa, yo. Woda powoli zaczyna nam, kurwa, wrzeć. Znaczy już tam wrze jakiś czas. Delikatnie musiałem nawet zwiększyć, kurwa, gaz. No ale to tak się to robi, to trzeba przy tym, kurwa, być praktycznie non-stoper, kurwa, mordy. Te 7, kurwa, minut, nie? Czekaj, czekaj, kurwa. Ile my tu jeszcze mamy? 25 sekund, kurwa. I woda delikatnie nam wrze. I to jest właśnie dobra czynność, nie? Możemy kapkę jeszcze dać tutaj watu. I czekamy, aż to zawyje. I kurwa na kozaku wrzucamy to od razu pod zimną wodę, kurwa, i możemy sobie kozackie jajeczka zjeść na miękko. Bez żadnej, kurwa, lipy, mordy. Zaraz on będzie dzwonił, ja wyłączę. No jest już, kurwa, morda. Jak to się wyłącza, kurwa?
Dobra, mordy. Kończymy, wyłączamy gaz. No i mordziaci, efekt kurwa końcowy, sprawdźmy. Czy wyszło jak zawsze, zajebiste.
Od 2 listopada. To jest jakby jakieś moje takie,
Kurwa, no chujowo to się robi jedną rączką.
chciałem coś zrobić takiego, żeby
Ta sól niby też miała spowodować, że one będą się lepiej obierać, chociaż widzę, że chujowo się obierają.
wyrabiają.
Czekajcie mordy, kurwa.
Moim zdaniem nasza pizza jest bardzo dobra i jest z tego, jest z pieca. Tylko trzeba to po prostu wtłuc ludziom, żeby oni
Już wam pokazuję, kurwa, mordziatki.
ja nie umiałem zrobić tu żadnego boomu i żadnej reklamy.
Ale chujowo się obiera, ty, no ja pierdolę, już tu, kurwa, coś tu śmierdzi.
Ponad 10 zł. I każdy też
Łyżkie, łyżkie.
No to jest mnóstwo pizzerii.
Ja od razu już je nabiję.
To też jest lokali, które rozdają obiady za 15 zł.
Trochę solki, mordy.
To się nie wbije się w to, nie wierzę.
O.
Nadziei nie dają, pizza się nie sprzedaje. Jest źle.
Jest można powiedzieć, bo są duże koszty, a jest mało.
Zobaczcie, kurwa, mordziatę. Kozak, co? To najpierw sobie opierdalam.
Prawą ręką rękawica Magda.
Bułeczkę.
Jestem pizzermanką, kucharką, kierowcą, barmanką, dostawcą towaru. Zajmuję się również raporty takie.
I tak się robi, kurwa, mordy. Jajka na miękko.
Żałuję.
Kozackie. Widzę, tam jest kapkie ten. Także prosty przepis, kurwa.
W naszej tej grzanki, jakieś ani nic takiego.
Prosta procedura. Wystarczy się jej trzymać. I takie kozaczki zawsze będziecie sobie jeść. Pozdro, ziomki. Yo.